Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu G K S Katowice Górnik Polkowice. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości dwa jeden. Oglądało je tysiąc trzysta siedemnastu widzów. Z nami już jest trener Górnika, pan Szymon Szydełko oraz kapitan Mateusz Piątkowski.
Dobry wieczór.
Jako pierwszego poproszę o komentarz trenera.
Ja powiem w ten sposób, że chciałem pogratulować swojemu zespołowi realizacji zadań, które mieliśmy na dzisiejszy mecz. Przyjechaliśmy tu jako zespół i, i tak jako zespół wyglądaliśmy właśnie na boisku. Każdy szedł w tą samą stronę, zarówno ci zawodnicy, którzy grali przez dziewięćdziesiąt minut, jak ci, co wchodzili na boisko, jak ci, którzy nie, na, na boisko nie weszli. Także czuć było z naszej ławki, że każdy chce tego samego i, i to na pewno też nas wszystkich napędzało. Muszę też pochwalić swo, swój sztab, bo rzadko to robię, a uważam, że też każdy z nich wykonuje kawał dobrej roboty i to, to zwycięstwo jest też dzięki każdemu członkowi sztabu. Mecz był meczem trudnym. Wiedzieliśmy, że gramy z przeciwnikiem, który, który ma bardzo dużo jakości w sobie i tutaj ogólnie zawsze to jest, wiadomo, bardzo ciężki teren. Są wspaniali kibice, którzy dają dużo, dużo swojemu zespołowi, napędzają ten zespół i no, wiedzieliśmy, że tu będzie mm, ciężko, no ale mm, z taką myślą, że przyjeżdżamy się tu bić o te trzy punkty, żeśmy przyjechali i, i po prostu żeśmy tą walkę wygrali. Także mecz mógł mieć różne oblicze, a był bardzo taki mm, zmienny, bo mogliśmy go zamknąć już e, strzelając bramkę na dwa do zera, a później były, wiadomo, mieszane uczucia, bo mieliśmy z pewnego dwa zero, nagle mamy remis jeden do jednego, no ale z happy endem dla nas, także e, jeszcze raz dla całego mojego zespołu wielkie, wielkie gratulacje i dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze. O kilka słów poproszę także kapitana.
Rzeczywiście dzisiejsze spotkanie, dużo dramaturgii, dużo zwrotów akcji, zakończone naszym sukcesem, zwycięstwem dwa jeden. Mówią, że sukces rodzi się w bólach, ale u nas to czuć w zespole, że tak naprawdę rodzi się zespół. I to mnie bardzo cieszy, a chciałbym również podziękować drużynie za to, że zagraliśmy bardzo dojrzale.
Przed nami druga część konferencji. Są z nami trener Rafał Górak oraz Arkadiusz Woźniak. Jako pierwszego o komentarz do meczu poproszę trenera.
Tak, dobry wieczór. Wiecie Państwo, to, to zawsze trudny moment dla trenera, yy, bo wiadomo, że musi wytrzymać ciśnienie i musi, musi wypowiedzieć swoje emocje w taki sposób, aby rzeczywiście czegoś nie zabić. A tutaj być może jakby padły takie, takie, takie słowa w kierunku, w kierunku, no niestety moich zawodników, to, to, to może i by było lepiej. Natomiast my sobie to zostawimy na to, aby, aby jednak padły w szatni, bo przecież nie, nie polega to na tym, aby, aby się samo biczować. Nie powinniśmy tego meczu przegrać, natomiast w taki sposób, jak żeśmy go przegrali, skłania mnie do refleksji, że jak sobie tak pracujesz, to tak masz. No niestety, dziękuję bardzo.
Dziękuję, trenerze. Kilka słów także od Arka.
No moim zdaniem po prostu frustracja to jest, bo e, ciężko, no, ciężko. Mieliśmy swoje sytuacje, no, no, gdybyśmy w pierwszej połowie strzelili na jeden jeden po, po tej pierwszej połowie, gdzie nie była e, tak naprawdę udana w naszym wykonaniu, e, ale w, drugie, w drugą połowę wyszliśmy fajnie. Ady miał swoją sytuację, no, no to ta, trochę dzisiaj nasza nieskuteczność e, nas zawiodła, ale no, strzeliliśmy tą bramkę na, na remis i, i myślę, że jeżeli tego meczu nie dało się wygrać, trzeba go zremisować po prostu. No. E, popełniliśmy błędy, trzeba wyciągnąć, a, a słowa to zostawimy jutro na, na odprawę pomeczową i, i ten czas szybko leci po prostu i trzeba się szykować już do meczu z, Widze, z Widzewem.
Dziękuję.